Spójrzmy teraz na zadanie ósme. Tutaj mamy zapisać układy równań. Jeżeli chodzi o podpunkt A, to zobaczmy na pierwsze równanie. Mamy tutaj sumę. Suma to wynik dodawania. No i mamy sumę liczb x i y, czyli zapiszemy to w ten sposób. No i ta suma jest równa 5. To jest równanie pierwsze. Spójrzmy na równanie drugie. Różnica, czyli odejmowanie tych liczb, czyli x oraz y, wynosi 2. No i mamy układ równań. Jeżeli chodzi o podpunkt B, to co my wiemy? Mamy sumę. Suma liczb A i B, no to zapiszmy, jest równa 14. Drugie równanie, gdy do 120% liczby A, czyli mamy tak 120% liczby A i gdy do tych 120% liczby A dodamy 70% liczby B, to wówczas otrzymamy sumę, suma, czyli dodawanie, sumę liczb A i B. No i mamy drugie równanie. No i teraz sobie zapiszmy bez symbolów procentów, tak? No to teraz tak, pierwsze równanie przepiszmy. No i możemy zapisać, że 120% to będzie 120 setnych. Te zera nam się skrócą. 12 przez 10 to 1,2, czyli mamy 1,2a dodać 70%, czyli 70 setnych. Skracamy zera, mamy 70. Oczywiście b i to jest równe a plus b. No i mamy układ równań.